Witamy na kolejnym meczu trzeciej kolejki Katowickiej Ligi Halowej. Dziś czeka nas prawdziwy hit tej serii gier, w którym zmierzą się dwie ekstraligowe potęgi. No. Choroś odgrywa. No i tyle z tej kontry gracze Krysławu. Wrócili do ustawienia gracze No Name'u. Teraz odegranie piętką i mamy prowadzenie Krysławu! Piękna akcja tej drużyny. Obejmują prowadzenie, nic na to nie wskazywało, ale inne plany miał Szymon Kajzik. Starcie na linii Wereszczak-Orzeszyna, na razie bez rękoczynów. Tuleja, uderzenie! Za linii przerywanej mamy 2-0, prowadzą niebiescy. Perfekcyjne uderzenie zawodnika z numerem 7, bez szans golkiper No Name'u. Zaczyna się palić grunt pod nogami ekipie wicemistrza. Krysław to nie przelewki. Podsumować drugą część spotkania w wykonaniu drużyny Marcela Posta. Teraz Wereszczak, Wereszczak, Wereszczak! I mamy trzecią bramkę dla Krysławu. Pierwsza tak naprawdę sytuacja w drugiej odsłonie spotkania dla tej ekipy zamieniona na trzecie trafienie. Rozpaczliwie próbował Makapik. Nie mają sposobu dzisiaj na pokonanie bramkarza ekipy Krysławu. Świetny mecz bramkarza niebieskich. I teraz będzie 4-0! Mamy czwarte trafienie ekipy Krysławu. No Name Team na łopatkach w tym momencie. Pusta bramka, będzie Manita, będzie Manita, będzie 5! Wędkowski stawia kropkę nad i w tym spotkaniu. Potwierdza wielką siłę Krysławu w tym spotkaniu. Czyżby nowienia zawodnicy Marcela Posta? To mieściło się poza wyobrażeniami, ale nie ma takiej opcji. Piotrek Makowski strzela honorową bramkę. Świetny mecz Knapika, jednak w tym momencie popełnił błąd, który pozbawił go czystego konta w tym spotkaniu. Jakby No Name słyszał moje...
Bez faulu. Arbiter pozostaje niewzruszony. Wereszczak, Wędkowski, Wereszczak, szósta bramka ekipy Krysławu. Szybkie wyprowadzenie ataku. Dwójkowa akcja i piłkę w siatce umieszcza zawodnik z numerem 86. Zbijają piątki, wygrywają te spotkanie. 6-1. Kapitalne spotkanie Krysławu. No Name Team będzie musiał sobie powiedzieć w szatni wiele gorzkich słów. Mieli więcej posiadania piłki, więcej strzałów, więcej udanych dryblingów, stworzonych sytuacji, ale w jednej statystyce byli zdecydowanie, zdecydowanie gorsi. W statystyce bramek tam 6-1 po stronie Krysławu. Zjedli ten mecz taktycznie. Gracze w niebieskich koszulkach, nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Mieli spotkanie pod zupełną kontrolą. Świetna defensywa, świetna współpraca, dobra komunikacja, kapitalne rozumienie swoich poczynań na boisku.